Asbiro. Alternatywna szkoła biznesu i rozwoju osobowego.
Jest tak, że prowadząc biznes, zazwyczaj kiedy jeżeli to jest nasz biznes i to my sami go wymyśliliśmy, to to jest takie nasze dziecko. My mamy tyle emocji do tego, opowiadam to też yy, mówiąc o sobie, tak? Ile ja mam emocji do tego, co robię, że mnie jest strasznie porzucić coś, co nawet widzę, że nie działa. Po prostu jest tak, jakbym dziecko gdzieś chciał utopić, nie? No nie mogę. <laughs> Nie mogę. I to jest jedna z takich, to już taka bardzo mentalna rzecz, szczególnie właścicieli, tak? Że coś mają i nie chcą się tego pozbyć. Zacznę może od takiej rzeczy, która, która wyszła bardzo negatywnie. Koordynując pewnego razu pewien, pewien właśnie projekt, taki informatyczny, projekt się składał z kilku, z kilku części. Jedną z tej części tego projektu mm, był taki, taki specjalna, specjalny taki katalog, taka strona internetowa, która była takim rodzajem katalogu. I ona była tak właściwie, no trudno powiedzieć, że na doczepkę do, cał- do całości. Miała tam spełniać jakąś rolę, ale to nie była najistotniejsza rola. Nie zmieniło to jednak faktu, że akurat ten element dla tej osoby, która, która wymyśliła ten cały projekt, to był najważniejszy element. To było spełnienie jego ambicji życiowych. Więc zamiast zacząć program od najistotniejszych rzeczy, zaczął tak od tyłu, od zrobienia najpierw tej strony internetowej. Masę, masę czasu na to poświęcił, bo ponieważ wiele rzeczy się nie udało, zanim, zanim została ten, ta strona stworzona. I ta strona wyszła, to tak naprawdę się, yy, było, on się tak cieszył, bo to była jedna z takich yy, stron, która skupiała pewnego rodzaju wiedzę i ta wiedza była no, największa w Europie, nie było takiej strony drugiej, tak? I wiecie, wszystko by było fajnie, gdyby nie to, że do dzisiaj, że do dzisiaj ta strona yy, nie działa, tak? Znaczy ona jest zrobiona, ale nie funkcjonuje, nikt, nikt w niej nie, nikt z niej nie korzysta. Tak? Ponieważ ten człowiek zamiast skupić się na całym projekcie i przy okazji, tak, gdzieś by się tam wyszedł, wyszedł te, ten dodatek, to on się skupił na tym dodatku. I to na tyle, że prawie że położył tamten projekt, tak, który do dzisiaj też kuleje. I ja się znajdowałem w takiej bardzo dziwnej sytuacji, że ja wielokrotnie o tym mówiłem, zostaw to, to jest naprawdę ta, ta strona jest nieistotna, ale dla niego to było takie, ja to nazywam do robaki w głowie, tak? Każdy coś takiego ma, on mówi nie, nie zrobię tamtego, dopóki nie skończę tego. Jedne, to jest jeden z takich bardzo częstych y, przyczyn, że ludzie się tak skupiają na czymś, na czymś, co jest, co jest moje, tak? A nie skupiają się na tym, co, nie, co, co, co niekoniecznie jest ważne. Inny taki przykład. W miesiącu to po dwie, trzy osoby przynajmniej się do mnie takie zgłaszają, szczególnie tam w zoologii, gdzie działam. Pisze lub dzwoni do mnie człowiek i mówi, mam świetny lokal. Mam świetny lokal, ponieważ on to jest, ja go kiedyś wynająłem, tam nie wiem, za sto złotych, tak, czterdzieści metrów. Ja bym tam sobie urządził sklep. Marzyłem o urządzeniu tam sklepu i opowiadam, i co to urządził, że tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, okej, a opowiedz mi trochę więcej o okolicy. Czy tam jest taki na przykład sklep gdzieś podobny? On mówi, nie, następny jest powiedzmy trzy kilometry dalej, to jest takie nowe osiedle i tam jest wielu ludzi takich um, którzy, którzy mają domki jednorodzinne, którzy jakieś tam mają pieniądze, oni będą u mnie kupywać. I opowiada, taki zainteresowany, o czymś jeszcze, ja mu zadałem jeszcze kilka pytań, no i za jakiś czas się zgłasza i coś tam opowiada, ja mówię, dobra, mówię, a czy ty sobie kiedykolwiek wyliczyłeś, ile realnie, ty, czy ty możesz mieć tam jakieś obroty, jakie zyski, czy, czy jakieś liczby zatrudniłeś do, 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 do tego, o czym mi mówisz? On mówi, nie, no jakoś to będzie. Ja mówię, nie, jakoś to nigdy nie będzie. Jakoś to może być źle. Powiedz mi jakieś, o, o jakichś liczbach, tak? Jakie, za ile planujesz kupić towar, jak ty chcesz wyposażyć? No to on, okej, jakiś tam ustalił plan. Ja mówię, ile tam ludzi będziesz mieć dziennie, za ile oni kupią dziennie? Jak sobie myślisz? On myśli, rzucił jakąś tam sumę, powiedzmy, nie wiem, pięćset złotych, tak? Ja mówię, okej, pięćset złotych to jest za mało, żeby oni kupili, bo mu tam wyliczyłem, to po prostu będzie lipa. I mówię, i mówię do niego tak, wiesz co ci zrobią ludzie, którzy uważasz, że mają pieniądze i są w tych domkach? Oni pojadą do galerii handlowej, która jest pięć kilometrów dalej, ponieważ pojadą nam normalnie zakupy, a przy okazji kupią coś w danym sklepie, który, który ty prowadzisz, w branży twojej, ponieważ im to na rękę będzie kupić w jednym miejscu, tak? I mało kto się do, do, do ciebie to odezwie. Ja mówię, stań sobie, wejdź sobie przez kilka dni w różnych dniach tygodnia i stań sobie przez pół godzinki naprzeciwko tego miejsca, gdzie chcesz zrobić, gdzie ty chcesz ten sklep zobaczyć. Policz, ile tylko ludzi przychodzi. Po tym, po tym jak mu to powiedziałem, zadzwoni i mówi masakra, nie? Prawie nikt tam nie przychodzi. Ja mówię, no właśnie, a, a teraz zdaj sobie sprawę, że jeszcze jakbyś to zrobił, ja mówię, czy ty masz w ogóle odłożone pieniądze na to, że prawdopodobnie przez pierwsze dwa lata ty się nie utrzymasz z tego, ty będziesz tylko inwestował. Czy ty masz takie pieniądze, z których się utrzymasz w życiu? On mówi, no nie mam, nie? Kurczę, i, i dla mnie to jest banalne, bo, bo, bo jakby roz, rozumiem, jak, jak działają pewne rzeczy. I wielu ludzi jest takich, że ja, ja, ja na przykład przychodząc tutaj bardzo staram się też zachęcić ludzi, generalnie może nie zawsze to, co mówię, zachęca, tak? Ale do, doświadczam tego, że lepiej jest coś zrobić mądrze, niż czasami zacząć głupio, tak? I, i bardzo wielu ludzi zraziłem do, do otwierania biznesów, ale ja mam nadzieję, że to na dobre im wyjdzie, tak? Że oni następnym razem jak coś wymyślą, to wymyślą to sensownie, wezmą jakieś liczby, które będą mniej więcej chociaż odzwierciedlać to, co, to, co, to, co chcą, to co, no, że mogą mieć z tego jakieś realne zyski. Inna rzecz taka, taka ciekawa, mówienie językiem korzyści. Kiedy masz jakiś produkt, czy mówisz o walorach danego produktu, czy mówisz językiem korzyści klienta? W lipcu prowadziłem takie szkolenie, takie warsztaty. I jeden to był taki temat, który, który miałem. I była taka pani, która w ogóle pracowała w jakimś tam urzędzie miejskim. I, i mieli za zadanie napisać maila, przynajmniej jednego, zatytułować, zrobić trzy tytuły, ale zrobić jednego maila, który zaciekawi ich klientów. No i oni napisali. No i wiecie, korygowaliśmy te maile, tak? Że ktoś tam napisał, ona tam mniej więcej napisała granty dla uzyskania, tak tytuł maila zatytułowała, granty dla uzyskania funduszy z bla, bla, bla. Ja mówię, nawet bym na to dobrze nie spojrzał, już bym to wyrzucił. Mówię, to trzeba inaczej zatytułować, tak? No i doszliśmy do tego, tak, że na przykład ona tam, już nie pamiętam dokładnie teraz, ale coś w takim stylu, że, że Nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy na założenie własnej firmy, tak? Ja mówię, i to brzmi inaczej od razu, tak? A jeżeli jeszcze dopiszę, że Urząd Miasta daje, to to nie brzmi firma Krzak daje, tylko Urząd Miasta, więc ludzie mają zaufanie. I, i mówię, patrz na to, czego ludzie, czego ludzie chcą, a nie pokazuj mi walory, że jakieś granty, ja nawet nie wiem, co to słowo znaczy. To znaczy wiem, nie? Ale to jest tak dziwne słowo, że w ogóle jakiś kosmos dla mnie. I, i w taki sposób spróbowaliśmy układać, że dziewczyna, która, która miała taką wielką pasję, żeby reżyserować firmy, fil, filmy, tak? Ona jakieś tam yy, coś robiła, jakieś pierwsze takie rzeczy. I, i ona, ja mówię, czym mnie zaciekawisz? I ona mówi, no zrobię film jakiś taki. No ja mówię, no a po co mi film, nie? Film to ja sobie obejrzę w internecie jakiś. No mówi, nie, nie, ale dla twojej firmy na przykład nakręcę, czym się zajmujesz. No ja mówię, to ja sam mogę nakręcić, tak? No i no to ona wymyśla jakieś kolejne rzeczy. Ja mówię, nie, no ni, niczym mnie nie jesteś w stanie zainteresować, nie? I ktoś tak fajnie, bo, bo to takie jak, jak warsztaty są, to jest fajnie, bo każdy się gdzieś wypowiada, jest zazwyczaj mniej osób. I jeden człowiek mówi tak, mówi, a ja wiem, co można zrobić. Ja mówię, co? Mówię, pan tutaj z tyłu ma kamerę. Ja miałem też tu, kamerę z tyłu, ja nagrywałem te, te warsztaty. Pan już tutaj nagrywa, robimy chyba czwartą godzinę i pan tego materiału ma tutaj, podejrzewam, z sześć siedem godzin. Żeby go zrobić, musi pan poświęcić te siedem godzin plus jakieś następne, bo to, bo to nie trwa tylko siedem godzin. Ileś tam czasu pan na tym poświęci. Gdyby ta osoba się do panu zgłosiła i powie, i powie, potnę panu ten materiał i przy okazji zobaczy pan, jak ja się staram, to zrobi coś, co jest moją potrzebą. Ja mówię, tak, i masz rację. Wprawdzie nie skorzystałem z tego, tak? Ale to jest coś, co... No, powiem inaczej, gdyby ta osoba się do mnie jeszcze przyszła po tych warsztatach i powiedziała, że coś takiego zrobi, prawdopodobnie bym się zgodził z tego właśnie powodu, że e, no, żeby jej pomóc w jakiś tam sposób. Mnie by to pewnie niewiele kosztowało, a dla niej by to była jakaś zachęta, tak? Że bardzo często postrzegamy, że my coś umiemy, mamy jakąś, nasz towar jest świetny, nasz produkt ma jakąś wartość, nie? Pokażmy to, co ma wartość dla, dla klienta, tak? Czyli, mm, czyli pokażmy językiem korzyści, co jest korzyścią dla mnie, co jest korzyścią dla twojego klienta. Inna rzecz, taka kojarząca się z tych potrzeb, moich potrzeb klienta, to jest, właściwie nie wiem, czy on tu do końca pasuje, ale, ale nie wiedziałem, gdzie ten przykład dać, ja uważam, że jest bardzo fajny. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale ja jak rozmawiam i poznaję ludzi, ja bardzo doświadczam, że każdy człowiek ma jakąś wartość, jakąś wiedzę, czymś, co się może podzielić, czymś, co może stać się jego produktem, tak? To może jest dlatego, że ja po prostu działam w takiej branży, gdzie, gdzie wiedza jest ważna, tak, i informacja, więc ja bardzo doceniam to, że ktoś ma wiedzę na jakiś temat. I mam taką znajomą, poznałem w ogóle taką panią, która na dobrą sprawę mogła być moją mamą. My się tam skądś znaliśmy, ale ja nie miałem zielonego pojęcia, czym ona się zajmuje. Ja wiedziałem tylko, że ona się zajmuje mm, takimi rehabilitacją dla osób starszych, jakieś tam ćwiczenia robią i tak dalej. To tyle, co o niej wiedziałem. I któregoś razu tam przez wspólnego znajomego coś rozmawialiśmy i się okazało, że ona prowadzi swojego bloga. Ale bloga nie prowadzi o tej, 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 tych terapiach, tylko zupełnie czymś, co mnie zaskoczyło, prowadzi o psach, czyli coś, coś związanego z moją branżą. Okazało się, że ona miała takiego psa, którego mm, który był chory na, żebym nie pomylił, bo ja zawsze mylę te dwa słowa, dysplazję. Nie dyslekcję, pies nie może mieć dyslekcji, się okazało. <laughs> Może może mieć, nie wiem. Ale na dysplazję, tak? Czyli kwestia stawów i tam różnych takich rzeczy. I ta osoba wymyśliła sobie, że masaż, który ona na przykład potrafi robić, można zastosować też na psie. I okazało się, że faktycznie tak jest. I ona tego psa jednego, którego miała, bardzo mocno wyleczyła dzięki temu. Ona w ogóle taką stosuje nie, niekonwencjonalną e, tak zwaną medycynę e, na, na właśnie na psach, tak? E, takie zdrowe żywienie, więc ona nie toleruje za bardzo jakiś karm takie, które się w sklepach sprzedaje i tak dalej, i tak dalej. I ona prowadzi bloga. Ja mówię, o, bloga prowadzisz, fajnie. I ona mi coś opowiada, a takiego, wiesz, założyłam sobie na takim darmowej stronie bloga i tak dalej. I mówi, nie wiem, co zrobić, bo napisałem nawet takiego jednego e-booka, ale tak, no nie wiem, może dwa go sprzedałam i tak dalej. Nic mi to jakoś za bardzo nie, nie idzie. A ja mówię, opowiedz mi coś więcej, ile osób tam wchodzi na stronę? No jakieś trzydzieści tysięcy. Ja mówię, trzydzieści tysięcy ile w rok? No w miesiąc. Ja mówię, co? trzydzieści tysięcy? Ja mówię, nie wierzę. Pokaż mi statystyki. No i tam ona, weszliśmy na stronę, pokazała. Ja mówię, ty, rzeczywiście. Plus minus tam, nie? dwadzieścia osiem tysięcy, trzydzieści dwa. Ja mówię, i ty nic na tym nie zarabiasz? Ona mówi, no ja wiem, że można zarabiać, ja gdzieś o tym czytałam, ale ja nie umiem sobie z tym poradzić. I ja mówię, no nie. Ja mówię, dobra, to zróbmy tak. Ja podzielisz się ze mnie, ze mną prowizją od sprzedaży i ja ci pomogę sprzedać kilka rzeczy. I pierwsze co, wzięliśmy tą książkę, zrobiliśmy banalną rzecz. Ja podczepiłem tam um, z transferuj, nie? Taki tam link po to, żeby ludzie kupili. No, co tam zrobić? I zrobiłem mały banerek na głównej stronie, książka do kupienia. W pierwszy miesiąc około, tak bez, bez żadnego, ten dwieście, dwieście, za, za dwieście złotych została książka sprzedana, która kosztowała dwadzieścia złotych. dziesięć osób kupiło. No nic wielkiego, tak? Ale patrząc na to, że ona nic nie zarobiła, to dla niej był w ogóle szok, nie? Ja mówię, ja ci mogę zrobić, tak, ale musimy to, żeby więcej osób kupywało, ale musimy zacząć robić inne rzeczy. Musimy zacząć listę mailingową budować. Trzeba tak budować relacje z, z tymi ludźmi, tak? Tam na Facebooku ona już coś tam robiła i tak dalej. Musimy kilka takich banalnych rzeczy zrobić, tak? Od banerów na głównej stronie, żeby ludzie widzieli, po takie budowanie relacji. I ona mówi, no ale ja nie wiem, czy to ludzie będą tak chcieli kupywać. Ja mówię, będą chcieli kupywać, tylko trzeba im pokazać, że mogą coś kupić. I ona zaczęła, wiecie, w ciągu następnych pół roku wydała dwa następne e-booki, które się, i każdy kolejny to jest kolejne dwieście złotych więcej, tak? Było co miesiąc, co miesiąc i tak stale, nie? Teraz zakończyliśmy to w tym miesiącu, w tym, w tym tygodniu będzie taka promocja w ogóle takiego zadziwiającego szkolenia, które, które miałem okazję jej pomóc nakręcić właśnie. Ona wzięła psa i masowała tego psa. Ja to nakręciłem. Ja mówię, nikt w Polsce takiego szkolenia nie robi. Przecież to jest genialny produkt, nie? I teraz będzie to w następnym tygodniu właśnie wyjdzie. Będziemy to sprzedawać jako, jako produkt. Ja w ogóle teraz jadę na, na targi zoologiczne do Łodzi, gdzie będę to też promował. Za jakiś czas ty spokojnie możesz z tego żyć.
Jeżeli ty jeszcze uzbierasz tą listę większą e, newsletterową, tak, i tak dalej, to ty z tego możesz żyć. I ta, i ta pani nie wiedziała takiej... Te rzeczy były dla mnie banalne, które ja zrobiłem, tak? Ale ona nie wiedziała, jak się za nich zabrać i nie wierzyła za bardzo, że ludzie aż tak bardzo, e, aż tak bardzo chcą to kupować. I jeszcze taka drobna rzecz, która mi się przypomniała. Dla mnie to był szok. Ona dostawała, bo ona mnie tam dała dostęp do swojego maila, żebym ja tam troszkę administrował różnymi rzeczami. I mówi mi, że przychodzi do mnie kilkadziesiąt maili miesięcznie, tak? I ona, wiecie, i ona udziela porad za darmo. Ona nad jednym mailem do dwóch godzin potrafi pisać, zbierając różne dane, analizując. I ja mówię, ty to robisz za darmo? Kiedy ty czas na coś znajdujesz? Ona mówi, nie znajduję, ja po nocach pracuję. Ja mówię, no nie, no po prostu masakra. Zrobiliśmy, zrobiliśmy po prostu banalną rzecz, że, że daliśmy wszystkim wiadomość, że od dzisiaj na twoją wiadomość będzie tylko no, napisane nie więcej niż powiedzmy tam, nie wiem, pół strony, tak? Że jeżeli chcesz więcej, kup, y, kup takie, y, zakup taką płatną konsultację online, tak? Albo wyślij, ona to taki ma formularz, wyślemy ci za jakąś tam opłatą, no podsumowanie tego formularzu, tak? I to zaczęliśmy od, od dopiero niedawna, więc sam jestem ciekaw, jak to pójdzie, ale ja sobie myślę, kurczę, za pół roku to ta osoba spokojnie będzie z tego żyła. To jest takie dla mnie też niezwykłe, jak wielu ludzi nie, nie zdaje sobie sprawy z tego, z tego, jak można użyć to, to co mają.